Proszę Państwa, znajdujemy się dzisiaj na obiekcie lekkoatletycznym Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tomaszowie Mazowieckim. Odbywają się dzisiaj tutaj kolejne już drużynowe Mistrzostwa Powiatu Tomaszowskiego szkół ponadgimnazjalnych w lekkiej atletyce dziewcząt i chłopców. Zawody te od zawsze były głównym elementem rywalizacji w ramach organizowanych przez Szkolny Związek Sportowy, a od reformy samorządowej Powiatowy Szkolny Związek Sportowy jest organizatorem tych zawodów. I dzięki staraniom m.in. władz samorządowych i dotacjom przekazywanych na upowszechnianie kultury fizycznej i sportu przez nasze władze organizujemy te zawody po raz już kolejny. Startuje w nich dzisiaj 7 szkół ponadgimnazjalnych z Tomaszowa Mazowieckiego. W skład programu dzisiejszych zawodów wchodzą dwie konkurencje techniczne, mianowicie pchnięcie kulą oraz skok w dal, oraz konkurencje biegowe, takie jak bieg na 100 metrów, 400 metrów dziewcząt i chłopców oraz 800 metrów dziewcząt oraz 1500 metrów chłopców i sztafety 4x100 metrów dziewcząt i chłopców. Zwycięzcy dzisiejszych zawodów będą reprezentować nasz powiat w zawodach wyższej rangi w mistrzostwach rejonu, a z kolei z mistrzostw rejonu będą mogły awansować do mistrzostw województwa, gdzie z powodzeniem w latach ubiegłych nasze szkoły były reprezentowane.